Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałem przedstawić moje zakupy na AliExpressie, a dotyczące dokładnie znikającego sprzedawcę, znikającego sklepu. Otóż po zakupie tych przedmiotów sklep zniknął. Już Państwo zobaczę, bo nawet chciałem coś dokupić jeszcze. Nie ma. I to sprawdzone już było kilkakrotnie. Inni dostawcy, którzy kupowałem, jeszcze istnieją. Zniknął też w moich ulubionych, co zaznaczyłem ten sklep. Inna rzecz, że szczegół dostawy. Wysyłka z Niemiec. To jest tylko napisane Niemcy. Przewidywana, przewidywana dostawa piątego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ale wchodząc w wystawie, gdzie, kiedy były wysłane? Proszę bardzo. Przewidziana dostawa trzeci, dwudziesty czwarty sierpień. Wysyłka prawdopodobnie H N. Nie wiem, możliwe, że to Chiny. Nie można zaktualizować informacji logistycznej. Śledzenie paczki nie ma. Podobną sytuację miałem na początku roku. Też kupowałem jakieś rzeczy na AliExpressie. Po zakupie sklep mój też zniknął. Czekałem tam, tak jak teraz, do sierpnia. Po tym czasie oczywiście AliExpress oddał mi pieniążki. No ale to jest dwa i pół miesiąca straconego czasu na otrzymywanie moich zakupów. Proszę piszcie w komentarzach, jeżeli możecie, jak sprawdzać, jak tego uniknąć, żebym po prostu, czy inni też na to zwrócili uwagę. Dziękuję, do widzenia.